Okej. Teraz pójdziemy porozmawiać z tym Sabjornem całym. Yy. On się tutaj gdzieś chyba znajduje właśnie w pobliżu. Mam nadzieję, że go szybko znajdziemy. Dobra. Gdzie ten gościu jest? Zobaczmy sobie jeszcze na mapkę. Mhm. Tu nie jest w sumie jakoś daleko. Ja tu byłem u niego. O kurwa, ja tam chciałem zrobić burdel wtedy. Chciałem go okraść coś tam. Mam nadzieję, że sobie questa nie zjebałem. Ale dobra, zaraz tam do niego się yy, przeteleportujemy. O, dobra, już jestem. Hmm. Coś pamiętam, że coś tutaj gadali jakimiś kanałami, żebym chyba szedł. Ale dobra, nieważne, zobaczmy. Teraz jest noc i on może spać. A nie, jest gościu.
Na co się gapisz? Nie widzisz, że mam tu problem?
Okej.
Żartujesz sobie? Rozejrzyj się. Mam zorganizować degustację specjalną. Jeśli zobaczy miodosytnię w tym stanie, będę zru... Naprawdę. Zakładam jednak, że nie zrobisz tego. Mam nadzieję, że nie oczekujesz zapłaty przed wykonaniem roboty.
Hmm. Spróbujmy tak.
Cóż, ja tak nie działam, więc możesz o tym zapomnieć.
Mhm. Hmm. Czy go zastraszyć?
Dobrze, już dobrze. Nie ma potrzeby podejmowania pochopnych decyzji.
Okej.
Masz tu połowę. Żądam jedynie, by te szkodniki zostały na stałe usunięte. Za... Kupiłem nieco trutki. Chciałem, by zajął się tym mój leniwy, bezużyteczny. Jeśli umieścisz ją w gnieździe szkodników, powinno to na... Nie wracaj, dopóki nie upewnisz się, że wszystkie te szkodniki nie żyją.
Dobra, kurwa, umowa stoi. Zrobimy tu niezły burdel. Zobaczmy, co to jeszcze.
Mallus to najlepszy interes, jaki ubiłem w życiu. Jakiś czas temu... Nie ma to jak darmowa siła robocza na obniżenie kosztów działalności.
A, to taki z ciebie jest skurwiel. Dobra.
Teraz ja muszę uprzątnąć ten bałagan.
Chodźmy. Mm, tutaj. Właśnie, wtedy chciałem tutaj wejść. Myślałem, że go tu okradnę. A tutaj się właśnie wiązał z tym questik. Dobra, nie ma problemu. Kurwa, co to za... Jakiś kurwa szczurek.
Dobra, moja przyjaciółka mi pomoże. Nie będę sobie miecza brudził na takiego jakiegoś brudaska. Zaraz, chwila. A jak ja mam... Gdzie ja to mam iść teraz? Wlej truciznę do kadzi. Dobra, kurwa, gdzie to jest? Mhm, tutaj gdzieś. Zobaczmy to. Hmm. <clears throat> Dobra, idziemy tam powoli. Wyjdę tędy. Może coś tutaj będzie fajnego jeszcze, jakieś itemy. Chociaż wtedy tutaj łaziłem i chyba to, co chciałem, to okradłem. A dobra, nieważne. Skupmy się na tym zadaniu. Aha, latamy znowu, dobra, latający Skyrim. Hmm, kurwa. Byłem tam, co ja mam tam zrobić? Ja pierdolę. Za bardzo. Wlej truciznę do kadzi z czerwoniakiem. Ale jak? Gdzie? Co? Ludzie. Kurwa, to jest kadź przecież chyba jakaś, czy co? To jest chuj, to jest beczka, dobra. Coś tam spalić? O, właśnie, tędy mam iść, co? Ja pierdolę. Nie widziałem tego przejścia. No chyba, że tu będzie. Zobaczmy. Może sobie zapiszę. Jakby co? No, zapisuj. Okej. <clears throat> Pająki jeszcze, co? O ty.
Okej. Idziemy dalej. Trzeba przyznać, że yy, krainy tutaj, ten świat, te wszystkie lokacje są naprawdę ładne. O, tu jakaś pułapka była. Ale jakoś w dalszym ciągu, tak jak mówiłem, to w pierwszym odcinku nie urzekła mnie ta gra. Nie wiem czemu, ale jakoś nie mogę się do niej po prostu przyzwyczaić. Może się to jeszcze zmieni, bo w sumie ostatnio miałem taką do, dosyć długą przerwę w graniu. A ty co tu szukasz? No ty gościu. Dobra, co miałeś coś fajnego? O, jakiś dziennik. Mikstura. Ach, nie mogłem nie brać tej, tej zbroi, dobra, nieważne. Chwila, chwila. Użyj gniazda. Hmm. No dobra, okej. Gdzie jest ta kadź? No, jakieś skradanie mi zrosło do osiemnastu, spoko. Miksturkę weźmiemy. Dobra, zobaczmy na mapce. Da się tędy jeszcze wyjść? Chyba tutaj. Czy ja żem tędy przyszedł? Nie. Aha, rozumiem. Dobra, idziemy do warzelni.
O!
Dobra, dobra. Tutaj jest ta kadź. Trzeba będzie zatruć. Aha, pewnie od góry trzeba, co? Całkiem mądre to jest, jeżeli o to chodzi. No to zadanie wykonane. Sabotaż żeśmy pięknie zrobili. Ciekawe, czy coś tu będzie. O kurde.
Dobra. To jest no, tylko osiem złota. No nie za dużo tego było. Zobaczymy, co w komodzie. Nie potrzebuję. Ser weźmiemy. Dobra. Tu coś jest? Klucz. No dobra, może się przydać. Spadamy stąd. Teraz trzeba będzie iść pewnie pogadać z tym gościem. Jeszcze nam da hajs za to, że mu pomogłem i zepsułem jego miodosytnię. Nie ma to jak być w gildii złodziei. Tak, gdzie jesteś?
Czyżby któraś część naszej dyskusji była niejasna? Najwyższa pora. Musiałem zająć czymś kapitana do czasu zakończenia. Musisz zaczekać, dopóki kapitan nie skończy. Przypuszczam, że możesz poczekać, jeśli musisz. Nie słyszałem nawet skrzypnięcia od strony drzwi.
A, tak jest.
To twoja sprawka?
Dobra, dobra. No to zobaczmy.
Cóż, Sabjorn, skoro udało ci się rozwiązać problem ze szkodnikami, może dasz mi spróbować swego miodu.
Proszę się częstować, milordzie. To jak dotychczas mój najwspanialszy gatunek. Nazywam go czerwoniakiem specjałem. Sądzę, że będzie to prawdziwa rozkosz dla podniebienia.
No zapewne.
Dajże spokój, to miód, a nie jakieś wino do sączenia i smakowania. Na osiem bóstw! Co? Co w tym jest?
Ja... nie wiem, co się stało.
Według ciebie to miejsce miało być czyste. Ja zakuję cię w łańcuchy do końca twych dni!
Nie, proszę, nie rozumiem.
Zamilcz! Powinienem był się tego spodziewać, skoro to miejsce zostało skalane.
Błagam, proszę, to nie tak, jak myślisz.
Hmm, dobra, ale o co tu chodzi? Przecież ja zatrułem tam kadź. A skąd niby yy, miód się wziął w tej beczce z tej kadzi?
Ty! Ty tu rządzisz, dopóki się z tym nie uporam.
Z przyjemnością.
A ty? Ty pójdziesz ze mną do Smoczej Przystani. Zobaczymy, jak szybko pamięć ci wróci w lochu. A teraz ruszaj!
Posłuchaj, zapewniam cię, że to tylko wielkie nieporozumienie.
Idź, mówię!
O kurde.
Żegnaj, Sabjornie.
Hmm, hmm, no to żeśmy go wydymali.
Nie mogło chyba pójść lepiej.
No ładnie, ładnie.
Potrzebujesz jeszcze czegoś przed powrotem do Pęknin? A więc Maven chce dorwać pa... Możesz się rozejrzeć po biurze Sabjorna. Większość... Proszę, to powinno pomóc. Podczas naszej poprzedniej rozmowy uznałem, że lepiej będzie. Poza tym Maven zawdzięcza ci pozbycie się go. A ja... Zmienimy to jak najszybciej na zachód. Nakazała mi, bym dopilnował, żeby rzeka miodu płynęła nieprzerwanie. Jeśli będziesz w pobliżu z trefnym towarem na sprzedaż, daj mi znać.
Dobra. Okej, idziemy jeszcze. O, dobra, zrobię sobie zapis. Chodźmy teraz do tego jego całego... E, do jego pokoju, tam do jego biura. Tam się wchodzi. Teraz gdzie to jest? A, to będzie tutaj na górze, dobra.
Nie do wiary, udało się.
Hmm. Idziemy.
Staw się za mnie u Maven.
Właśnie, może zobaczę, co to był ten dziwak w tych kanałach. Co on to miał przy sobie, bo tam jakiś miał pamiętnik czy coś takiego. Jak się nazywał? O, to było to chyba. Dobra, dobra, gościu. Idziemy do tego biura. Kto tu się tak denerwuje? Ej, miałem tu przecież... Bierzemy to i spadamy stąd. Ciekawe, co tutaj jest. A, na ekspercie, dobra, nie chce mi się próbować. Ale o co ci, gościu, chodzi? Przecież pozwoliłeś mi tu wejść. Dobra, uciekam. O ty. Aha, bo ukradłem mu jabłko, pewnie o to chodziło. Oj, co za... Ja pierdolę gra. Najpierw mi kazał tutaj gościa wsadzić do paki i w ogóle zrobić burdel w miodosytni. A teraz ukradłem mu jabłko i nagle gościu ma do mnie jakieś wąty.
Gdzie ja mam teraz iść w ogóle? Wrócić do Maven. Dobra. Gdzie ona to? O, to była? To było tutaj. W Pękninie. Dobra. Idziemy tam. Jakich właśnie zachowań nie rozumiem w tej grze, że tutaj gościo, z gościem kminimy jakąś, jakiś plan, jakiś sabotaż w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Wchodzę do, tam do gabinetu, ukradłem jakieś jabłko czy coś przez przypadek i tu nagle mnie facet chce dorwać. Takie trochę niezrozumiałe, ale dobra, nieważne. Nie będziemy się tutaj, yy, nie będziemy na ten temat jakieś prowadzili rozkminy. Gdzie ta kobieta jest? Aha, bo to pewnie ona jest u siebie? Nie. Tutaj znowu na górze, dobra.
Mam nadzieję, że masz dla mnie dobre wieści. Niewiele mi to mówi. Jedyną rzeczą, po której można... Cóż, niezależnie od tego do... Natychmiast zanieś te informacje. Jest jeszcze kwestia twojej zapłaty. Sądzę, że to więcej niż wystarczająca zapłata za twoje usługi.
Orkowy miecz. No nieźle, zobaczmy co to za, za broń.
Myślę, że to wszystko.
Obrażenia dwadzieścia dwa. A mój? Aha. Kurde, teraz mam dylemat. A zostawię chyba sobie ten ebonowy mieczyk mój. Dobra. Robimy zapis. I chodźmy jeszcze do, do Gildii Złodziei. I myślę, że na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Hmm, jak tu do nich? Chyba najlepiej będzie, jak tędy pójdę. Się wchodziło chyba tutaj. Nie tutaj. To było gdzieś...
Chcesz przeżyć? Po co ryzykować?
Kurde, gdzie to jest to wejście?
O, tutaj chyba, tak? Dobra, to było tu. Zaraz, zaraz, jak tu się szło teraz? Nie pamiętam już, bo gram w tą grę tak yy, od czasu do czasu. Ale dobra, to było gdzieś tutaj. I teraz do tej wyszczerbionej bani. To chyba było tutaj. Okej. Dobra, dobra, to tutaj jest. Już niedaleko. Hmm, tak, tutaj. Tutaj. Idziemy. Naszego szefa. Odbierzemy sobie questika, dostaniemy pewnie jakiś exp. Jakiś hajsik. Tu jesteś. Nie, tutaj. Witaj.
Krążą plotki, że biedny Sabjorn trafił do paki w Białej... Dokładnie. Maven mnie poinformowała, że udało ci się przy okazji odkryć coś więcej. To nie byle zbieg okoliczności. Ktoś chce nas załatwić i podjudza Maven przeciwko gildii. Mercer twierdzi, że wie, jak wyciągnąć nam ten cierń ze stopy. Masz się z nim czym prędzej spotkać. Na twoim miejscu bym się pośpieszył. Nigdy go nie widziałem takiego wściekłego.
Okej. Dobra.